Przejdźmy teraz do budowy noży składanych. Nóż składany ma podobne elementy jak nóż z głownią stałą. Głownia sama no niczym się nie różni, tak samo jest ostrze, w tym wypadku tutaj ząbkowane po całości, tak samo jest szlif, tutaj widać, że wyprowadzony jest częściowo, tak samo jest grzbiet, czubek, rękojeść. Nie występuje głowica, występuje za to blokada, czyli element, który w tym wypadku taki backlog, który tam blokuje tą głownię. Występuje coś takiego jak okładki rękojeści, czyli w tym wypadku oprócz tego, że to całość jest rękojeść, to ona może dzielić się na różne okładki, czyli nóż może mieć okładki drewniane, tworzywowe, stalowe, różne. Występują linersy, czyli wzmocnienia występujące, tu może tego nie widać, może jakiś inny weźmiemy. O, w tym wypadku na tym modelu widać dokładnie te linersy, to są wzmocnienia po całej długości stalowe i do tych linersów są domontowane, dokręcone okładki z tworzywa sztucznego. Głownia, tak jak mówiliśmy, element do otwierania noża. W tym wypadku jest to otwór okrągły, natomiast w tym modelu jest to kołek i klips. Klips jest to takie rewolucyjne rozwiązanie, które pozwala nosić nóż zawsze ze sobą w jednym miejscu. W tym wypadku na przykład na krawędzi spodni, ewentualnie za paskiem, za koszulą, czy gdzieś w plecaku. Dawniej te noże składane nie posiadały klipsa i te noże trzeba było gdzieś tam sięgać w kieszeni, szukać ich, czy w plecaku. Wiadomo, że w kieszeni się zbierają jakieś tam drobinki paprochów i ten nóż z reguły był po prostu brudny i ciężko było go szybko dobyć. Firma Spyderco w latach 80. wprowadziła właśnie taki rewolucyjny system przenoszenia noży. Jest to kawałek metalowej blaszki stalowej, która jest dokręcona do noża i pozwala nosić, umieścić nóż w wybranym przez nas miejscu. W tym wypadku na przykład w kieszeni mogę sobie zamontować za paskiem, mogę sobie zamontować go w innej kieszeni, ale zawsze mamy nóż przy sobie i mogę po prostu sięgnąć po niego automatycznie jedną ręką, otworzyć go, wykonać jakąś pracę, złożyć go jedną ręką i jestem gotowy do jakichś innych działań. Jeśli rozmawiamy o klipsie, to warto by wspomnieć właśnie o tym elemencie, który pozwala otworzyć nóż jedną ręką, bo bez tego tak naprawdę ten klips jest nam przydatny tylko, że wyciągniemy ten nóż i mamy go w jednym miejscu. W różnych nożach są różne sposoby do otwierania noży. W tym wypadku, w wypadku modeli Spyderco są to z reguły takie otwory okrągłe i to też jest opatentowane. Też w latach 80. ta sama firma wprowadziła właśnie po prostu za jednym razem jakby dwa takie rewolucyjne rozwiązania. Wcześniej te noże trzeba było sięgać do kieszeni, wyciągać, rozkładać, składać dwoma rękami.
Wiadomo, że nie każdy będzie na tyle, jak po zakupie takiego noża, na tyle, nie wiem, szybki czy wyćwiczony w palcach, żeby otworzyć taki nóż szybko. Pokażę, jak to mniej więcej wygląda powoli. Sięgamy po nóż, kciuk wsadzamy w otwór, czy tam w kołek, czy jaki to jest, jaki model, i takim prostym ruchem otwieramy go. Wiadomo, że można także użyć dwóch, normalnie standardowo dwóch dłoni do otwarcia noża, nie ma żadnego problemu. Natomiast to jest taka zaleta, że możemy właśnie zrobić to wolno, możemy to zrobić szybko, jak chcemy. Po zakupie jakiegokolwiek noża palce się szybko do niego przyzwyczają i będziemy robić to automatycznie, z zamkniętymi oczami, będziemy mogli ten nóż wprowadzić szybko do użycia. Tak samo składanie będzie dla nas automatyczne.